Cześć Andrzej, z tej strony Europa. Złośliwi mówią, że słabo reprezentujesz Polskę. Jestem przekonany, że to tylko niepotrzebna złośliwość.
Jesteśmy dzisiaj częścią Unii Europejskiej. Obchodzimy zresztą w tym roku 20. rocznicę.
A propos, na razie członkiem jesteśmy 16 lat, do 20. rocznicy trochę nam brakuje. Natomiast ty nie za bardzo dopuszczasz myśl europejską.
Nie będą nam tutaj w obcych językach narzucali, jaki ustrój mamy mieć w Polsce i jak mają być prowadzone polskie sprawy.
Swoim angielskim też się nie popisujesz.
Very, very, very. This is my own experience, yes?
Jak również dobrze wiemy, jesteś ambitny i pracowity.
Ja się cały czas czegoś uczę. Bez przerwy. Ja się uczę w mieszkaniu.
Przykro nam tylko, że konstytucji się jeszcze nie umiesz nauczyć, a przecież coś przysięgałeś.
Dochowam wierności postanowieniom Konstytucji.
Można by o tobie powiedzieć prezydent wszystkich Polaków.
Aczkolwiek to też jest taki neobolszewizm.
A jedyne twoje słowa, które dają mi nadzieję, to...
Podam się do dymisji, do dymisji, do dymisji.
Także Andrzej.
Siedź w kącie, a znajdą cię.